Kleszcze wędrują w górę na alpejskie szczyty, na północ do Skandynawii, Szkocji, Kanady. Łagodniejsze zimy i cieplejsze wiosny sprawiają, że przetrwają więcej i są aktywne dłużej. W Polsce sezon kleszczowy zaczyna się wcześniej i kończy później, a liczba przypadków boreliozy i KZM rośnie. Ale to nie tylko kwestia pogody. To my, poprzez rozbudowę osiedli na skraju lasów, rekultywację nieużytków i częstsze spędzanie czasu na świeżym powietrzu, zbliżamy się do ich świata bardziej niż kiedykolwiek. Do tego dochodzi wzrost populacji jeleni i saren, spadek liczby drapieżników, fragmentacja lasów i podróże. Kleszcze przybywają z Afryki i Ameryki, Hyalomma czy Lone Star, dzięki ptakom i rosnącym temperaturom osiedlają się tam, gdzie wcześniej by nie przeżyły. A człowiek, często nieświadomy, wprowadza je na nowe tereny razem z patogenami. Ten nowy krajobraz to idealne pole dla rozwoju chorób odkleszczowych. Prognozy są jasne, marsz kleszczy będzie trwał i jeśli nie zaczniemy działać, to my staniemy się jego celem.